19 to 111, all to the winner by unanimous decision, and still WBC
I 119, 111. Oczywiście. Wciąż mistrz świata WBC w wadze ciężkiej. Elegancko się zachowuje tym razem Chisora. Proszę, bije brawa Kliczce.
Eisenhaus, Vitali
I miły gest, chociaż na koniec.
Klitschko.
Och, mam nadzieję, że nie będzie żadnych ekscesów. Obok jest brat. To, co mówił Frank Warren. Enough is enough. Wystarczy. To był piękny pokaz boksu. Ale jeszcze jest gorąco w ringu. 2 na 1. Witali i Władimir. No niestety nie słyszymy, co mówią. Tak jest, jeszcze jeden Kliczko. Przydałby się taki pojedynek. Wspaniała walka. 44. zwycięstwo.